Cześć! Eee, dzisiaj witam was w filmie, który pokażę wam. Tak, nie mam weny twórczej dzisiaj. <laughs> Ale witam was w filmie, który pokażę wam, jak robiłem teledysk. No teledysk, e, w cudzysłowie to był w sumie teledysk, ale nagrywałem to i w sumie pokażę wam, jak to zrobiłem. E, chodzi mi o piosenkę Pośmiewisko. No, więc zapraszam was do oglądania. Już? No jeszcze nie, bo patrz na mnie najpierw, ja nie mogę. Muszę sobie rękę podać. O nie, krwawie. Jakby to mama widziała, to X D. To jest chory psychicznie, co nie mówię. Bo teledysku. Jakby coś. Ktoś by nie ogarnął. Czuję się jak...
Cięć się.
Mhm.
Jak od najmłodszych lat dla nich to był tylko niewinny żart. Śmiali się ze mnie nieustannie, ale dla mnie to był największy cringe. Ale przecież dla mnie to nie było śmieszne, bo nieraz myślałem tu o samobójstwie. Nieraz nie wiedziałem, czy z tego wyjdę i czy już kiedyś będzie dobrze. Bo życie trudne jest, gdy z ciebie śmieją się. Nieraz masz tu dość, gdy życie daje ci w kość. Lecz ciągle wiarę mam na mój lepszy czas, bo zrozumiałem, że dużo jestem wart.
Dobra, czekaj. Lil Vowxy, D J Lil Vowxy.
To
Dobra.
pamiętaj
Kurde, za późno.
na mój lepszy czas, bo
Hmm. Zrozumiałem, że dużo jestem wart. No.
pamiętaj,
Nie wiem, kiedy to pamiętaj jest.
dużo jestem wart.
Jeszcze raz.
Pamiętaj
Wiem. Policzę po ilu sekundach jest pamiętaj.
czas, bo zrozumiałem, że dużo jestem wart.
Raz, dwa, trzy.
Pamiętaj
Czyli raz, dwa i pamiętaj. Dobra.
dość, gdy życie daje ci w kość, lecz ciągle wiarę mam na Lepszy czas, bo zrozumiałem, że dużo jestem wart.
Lecimy. Pamiętaj! Zanim że kogoś kiedy będziesz się śmiał, to pomyśl, żeby to z ciebie się śmiali. A jeśli się śmieją, to idź po pomoc.
No bo to już przecież nie są żarty. Nie myśl sobie, że to jest jakaś słabość, to po prostu jest prawdziwa rzeczywistość, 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 rzeczywistość.
Mamy to chyba. Dobra, mamy to. Ale... Już? Akcja. Widzę, że udaje? Nie ma takiego w sumie. Postaram się dopiąć drzwi. Dobra, lecimy. Akcja. Akcja.
I jak? No. Tak to właśnie wyglądało. E, muszę się zastanawiać, o co w ogóle też czasami chodzi w tej piosence. Tu chodzi o to, że w-, szczególnie w szkołach to widać, jak jest parę osób, czy nawet jedna czasami osoba i śmieje się za każdym razem, obojętnie z czego, z tej jednej osoby, nabijają się z niej, krytykują ją, wyśmiewają ją. No i to w sumie o to jest, o to jest ta piosenka, o tym właśnie, że pośmiewisko, że dla nich to był niewinny żart, a dla mnie to był no cringe, co nie? Bo wszyscy jak żartują, a potem coś się stanie, to ja tylko żartowałem, to nic nie znaczyło. Tak naprawdę jak to coś znaczyło, to chodziło o to, żeby po prostu tego gościa, którego się śmiejesz, żeby go jak najbardziej zniszczyć psychicznie. No sorry, no taka jest prawda. E, nie w każdym przypadku tak jest, ale no są takie przypadki, właśnie o tym była ta piosenka. Tak, to też było coś z mojego życia, nie oszukując, każdy z tego może być ofiarą, szczególnie w podstawówce. E, I to w sumie tyle. I nagrywam w ogóle lewą ręką, to strasznie trudno się nagrywa, bo słońce jest tam i no. Ale to w sumie tyle byłoby gadania. Wy teraz możecie zrobić, kliknąć łapeczkę w górę i subskrypcję jak chcecie, udostępnić film czy co tam chcecie. Ja dziękuję wam za poświęcony mi czas i w ogóle za oglądanie. Trzymajcie się, siema elo, trzy dwa zero, yo!
No ale już teraz zrozumiałem wiele, dzięki dobrym ludziom, o dziękuję Panie Boże, że wyprowadziłeś mnie na dobrą drogę i teraz lecę już na sam szczyt. Nie przejmując się nimi, bo mam swoje cele przed oczami i wiem, że jesteście słabi. Próbujecie to ukryć, macie ból dupy, lepiej ściągać kogoś w dół niż sami wejść na